My pleasure. My pleasure.
Niestety kupując nowe iPhony, w pudełku cały czas mamy dołączaną starą ładowarkę pięciowatową od Apple'a oraz stary już kabel U S B typu jeden na Lightning. Tak wygląda ten kabel. Chyba każdy wie, jak on wygląda. No ale przecież w dzisiejszych czasach standardem jest już używanie szybkiego ładowania. I nasze iPhony potrafią to robić. Trzeba tylko niestety coś dokupić. E, w przypadku iPhone'ów od osiem i nowszych, e, możemy ładować iPhony przy pomocy szybkiego ładowania po kablu. W tym celu musimy kupić albo dodatkową ładowarkę, albo tylko i wyłącznie kabel, jeżeli ładowarkę już mamy. Jeżeli kupiliście albo zamierzacie kupić dowolnego MacBooka, który ma złącze Thunderbolt trzy, to oznacza, że taki MacBook w zestawie ma również specjalną ładowarkę na U S B typu C, mm, Thunderbolt trzy. Em, tak wyglądają takie ładowarki. W zależności od modelu mamy różne wielkości tych ładowarek, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ważne jest to, że tutaj mamy takie złącze. I razem z taką ładowarką otrzymujemy kabel U S B typu C na U S B typu C, przy pomocy którego ładujemy naszego MacBooka. Jedyne, co musimy dokupić do takiej ładowarki, to specjalny kabel U S B typu C na Lightning, który kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest on tylko i wyłącznie sprzedawany w Apple'u. Więc jeżeli mamy właśnie taki kabel, to wtedy możemy przy pomocy takiego kabla i takiej naszej ładowarki do MacBooka ładować naszego iPhone'a znacznie szybciej, ponieważ w przypadku takiego kabla i takiej ładowarki, e, naładujemy całkowicie rozładowany telefon w ciągu trzydziestu minut do pięćdziesięciu procent baterii. Oczywiście, jeżeli telefon nie będzie rozładowany i na przykład będziecie ładowali od dwudziestu procent, to tak naprawdę w ciągu trzydziestu minut, e, jesteście w stanie osiągnąć nawet osiemdziesiąt procent naładowania baterii, mm, a tak naprawdę, jeżeli będziecie ładowali od dwudziestu do osiemdziesięciu, to podobno jest to najzdrowsze dla baterii w waszym iPhone'ie. Także, e, w takiej sytuacji, jeżeli macie właśnie taką ładowarkę MacBooka, to również możecie przy pomocy takiego kabla oczywiście ładować, e, wasz telefon bezpośrednio z MacBooka, ale równocześnie też zgrywać dane, zdjęcia, filmy z iPhone'a na MacBooka. E, no i idzie to oczywiście znacznie sprawniej. I nie musicie do tego już używać takiej właśnie przejściówki, czyli U S B typu C na U S B typu A, po to, żeby podłączyć ten właśnie stary kabel do MacBooka. W związku z tym życie staje się prostsze, wyładujecie telefon szybciej, no i być może wasza bateria nie zużywa się tak szybko, chociaż to jest niepotwierdzona informacja. Tak wygląda wykres ładowania mojego telefonu, kiedy korzystam tylko i wyłącznie właśnie z tego przewodowego, szybkiego ładowania. Także proste rozwiązanie. Jeżeli chcecie ładować szybko wasze iPhony, to jeżeli macie już MacBooka, e, z taką właśnie ładowarką, to wystarczy dokupić kabel. Możecie również dokupić taką ładowarkę do iPada Pro nowego, która również ma, e, złącze U S B typu C i wtedy, no niestety również trzeba dokupić odpowiedni kabel, e, no i dzięki temu wasz telefon będzie ładował się szybciej. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi odcinkami. Do zobaczenia.
My pleasure. My pleasure.